Cześć, tutaj Płaskie Kolarstwo Górskie. Dzisiaj nie na rowerze, bo dzisiaj jakby rozmawiam przed kamerą. Nie przed GoPro, ale wyciągnąłem swoją starą luszczankę, ale to nieważne. Nie o tym chciałem dzisiaj porozmawiać, bo temat tego odcinka jest po prostu jak mi się nie chce, tak? Nie ma to być odcinek demotywujący, bo cały jakby kanał próbuję utrzymać w pozytywnym takim wirbie, żeby motywować do działania i żeby dawać te pozytywne jakby pozytywny feedback i pozytywną energię swoimi jakby filmami. Ten odcinek też ma być w pozytywnym jakby kontekście, ale po prostu chcę wam wytłumaczyć, ale po prostu chcę wam powiedzieć moje przemyślenia i dlaczego mi się nie chce, tak? Jakby cały czas stawiałem, czy moje hasło brzmi, jeżeli chodzi o zimę, o trening zimowy, to dyscyplina powyżej motywacji, bo jak wiadomo motywacja jest, przychodzi, tak? I odchodzi jeszcze szybciej. I jak w zimę nie mamy, w zimę, szczególnie w zimę, nie mamy tej dyscypliny tutaj, tak, powyżej motywacji, to później jest problem jakby w lecie, tak, kiedy jest maraton, kiedy są zawody, kiedy trzeba gdzieś pojechać po prostu, nagle się okazuje, że nie mamy jakby tyle kondycji, żeby to po prostu zrobić i wszystko tam pikuje w dół, nasze samopoczucie pikuje w dół. Więc żeby te samopoczucie w lecie było tutaj, tak, powyżej kadru, to musimy mieć po prostu tą jakby dyscyplinę w sezonie zimowym. No ale wracając do kontentu tego odcinka, bo dlaczego mi się po prostu nie chce? No, czuję się jak małe dziecko, tak? Jak małe dziecko, któremu się daje cukierek, tak? I się jak on sięga po ten cukierek, jak w wózku tam gdzieś siedzi taki bobas opatulony w, nie wiem, chustkę czy coś tam innego, jakiś, nie wiem, outfit króliczka. <laughs> Daje się mu cukierek i się jak on sięga po ten cukierek, to się mu zabiera, nie? No i tak mi już zabierano ten cukierek po prostu 3 razy i nie chce mi się już po prostu czwarty raz wyciągać rękę po ten nawet cukierek, nie? A o co dokładnie chodzi? Powróciłem do kolarstwa, jak wiadomo, 2019 zrobiłem cały sezon. Mówię, dobra, pierwszy pełny sezon po powrocie do kolarstwa, także obczaję co i jak, obczaję tereny, obczaję charakterystykę tutejszych zawodów i tak dalej. I będzie fajnie, zobaczycie. <laughs> Na 2020 przygotowywałem się po prostu ostro, zimę, kurde. Jeszcze mam trenażera Suntory bez Zwifta, to pedałowałem tutaj w kuchni, kurczę, używałem z tego metalowego wiatraka, który tutaj stoi. O, żeby nie było. Specjalnie za niego metalowy kupiłem, żeby... Metalowy kupiłem duży, żeby mi chłodził. I pedałowałem używając do tego, oglądając YouTube'a w międzyczasie w kuchni, żeby mi wybijało trochę od drzwi od ogródka. <laughs> Także Także przetrenowałem zimę ostro, 2019 na 2020. No i co się okazało? No w marzec, przyszedł marzec, pierwsze zawody pod koniec marca się okazało, że się nie odbędą i się nie odbyły jak cały sezon, tak? 2019. No, a jak wiadomo, jeżeli nie mamy zawodów, jakby jestem taki, że jeżeli muszę trenować pod zawody, nie mogę sobie o tak po prostu szczyt formy zrobić, tylko muszę mieć zawody, muszę wiedzieć co i jak, muszę ustalić plan, bo inaczej to po prostu no, słabo z sensem, nie? Czyli to jest tak samo jak zacząłem biegać, no drugi trening biegania zrobiłem i dobra, szukałem już gdzie maraton, żeby się pod coś przygotować, po prostu pod coś, jeżeli chodzi o biegi. Czy no we wszystkim jakby <clears throat> ta nutka rywalizacji jest i ze wszystkim jakby chcę rywalizować, nie? Ale wracając, 2020, pierwszy sezon się nie odbył i zabrano mi pierwszy raz tego cukierka. 2020 i 2020 i 2021 sezon też się przygotowywałem i się nagle okazało, że 21 też nie wystartował, tak? I że wystartuje dopiero, nie wiem, wrzesień, październik. Więc znowu ten całe przygotowania zostały... Przygotowywałem się, później trochę olałem sprawę i przygotowywałem się na ten wrzesień, październik. Jak wiadomo, wystartowałem w zawodach. Na szczęście pierwszoligowych, ale pierwszoligowych tutejszych zawodach, najmocniejszych. Udało się zapisać na nie, co nie było takie oczywiste, bo jak wiemy, ci coś się zapisywali na edycję 2020, ja tego nie robiłem, bo po co zamrażać jakby pieniądze. W 2021 ich zapisy zostały przeniesione na 2021 i automatycznie oni mieli start w tamtych zawodach na 2021, więc dlatego wystartowałem w jednych zawodach, bo na nie zapisy otworzyli w sierpniu, a zawody były we wrześniu, więc mogłem się bezpośrednio, bez problemu na nie zapisać. No i to jest trzeci raz, kiedy mi zabrano tego cukierka, bo byłem nagrzany, jakby przygotowany do sezonu i tylko raz wystartowałem i później już nagle taki zamiast jakby pchnąć dalej, bo się czułem taki jak w marcu, nabuzowany. Z wagą też miałem jakby problem, bo przez to, że 2 lata nie miałem szczytu formy, waga mi urosła do, uwaga, 95 kilo, tak? I szybko zbijałem tą wagę od czerwca do września zbiłem tą wagę do 84 kilo, ale jakby miałem problemy z regeneracją, bo za szybko to zbijałem tą wagę, jeżeli o mnie chodzi. To musiałem podnieść jakby o 2 kg i moja waga startowa była 8,6 kg zamiast 78. I to jest trzeci raz, kiedy mi zabrano tego cukierka i teraz mam takie poczucie jakby strachu trochę, że znowu się będę czwarty raz przygotowywał i znowu, kurde, nie będzie sezonu, bo znowu jakieś tam zaczynają świrować, nie? Jeżeli o to chodzi, to zaczynają już bardzo świrować. Więc no I no to mam kurczę dylemat, bo cały październik odpoczywałem, grałem w gry, czytałem książki. Październik jakby chciałem poświęcić na to, żeby odpocząć jakby z tego zapierniczu, zobaczyć co i jak, ale się nagle okazuje, że teraz zaczyna się robić znowu dym ten, co był wcześniej, jeszcze większy. Więc kurde, nie chciałbym mieć znowu zabranego jeszcze raz tego cukierka i znowu jakby się zawieść, przygotować do sezonu, a jak wiadomo już powyżej 30 roku życia lata lecą i chciałbym, kurde, jeszcze jakiś sezon przejechać. Z drugiej strony to, co się dzieje na rynku rowerowym teraz, nie tylko rowerowym, gdzie ceny samochodów i używanych rzeczy i ceny rowerów po prostu, części do rowerów, których niekoniecznie wszystkie można zdobyć, są tak absurdalne jakby mają ceny, że zaczyna to być powoli drogie, nie? Że nawet jak się ma szosę, żeby cały czas nie startować na MTB, bo MTB jak wiadomo kilometraż jest drogi, bo tam piasek był i wszystko się sypie, to jeżdżę na szosie, ale to też zaczyna być powoli drogi sport, nie? Jeżeli chodzi o samo kolarstwo górskie. <clears throat> Więc tu mam taki dylemat. Nie mówię o sprzedaży roweru, ale mówię, czy w ogóle się jakby opłaca mi się trenować, tak? Na pewno będę trenował, bo już po miesiącu jakby przerwy czuję, że kondycyjnie jest po prostu źle, więc na pewno będę trenował, jeżeli chodzi o trening taki dla siebie. Mówimy konkretnie o jakimś cardio, czy o jakimś bieganiu, o jakiejś sztandze, czy o po prostu jeżdżeniu na trenażerze. To nie ulega wątpliwości, ale chodzi tu stricte o trenowanie, o zawody, nie? Bo nie ukrywajmy, tutaj w Holandii no nie jest tak, że sobie lajtowo pojedziemy w góry, czy tam jak w Polsce pojedziemy sobie w góry i po prostu będzie fajnie, popodjeżdżamy i ostro pociśniemy w górkę. Tutaj, żeby te trasy sprawiały jakąś przyjemność, trzeba po prostu mieć średnią w granicach 22 na godzinę. Trzeba po prostu ostro cisnąć i wtedy te ala zakręty ich robią jakąś trudność i wtedy to jest fajne, więc trzeba mieć formę, żeby to było fajne, a tak, żeby robić formę, żeby się zajeżdżać, żeby tak bez celu, że przychodzimy, nie wiem, z pracy, rzucamy wszystko w kąt, bierzemy rower, idziemy na rower i targamy swoje założenia treningowe, to nie mam aż takiej jakby motywacji czy dyscypliny, żeby po prostu to robić bez szczytu formy, nie? Bo po prostu te <laughs> zawody są najlepszym wyznacznikiem, to jak nam idzie i to jak na zawodach dostajemy ten strzał dopaminy i jak kończymy zawody. Wszyscy, co startowali w zawodach, będą wiedzieli, o co mi chodzi, kiedy kończymy zawody i w pewnym momencie mówimy, nie, nie chcemy już więcej umierać, jeżeli szczególnie chodzi o maratony i powyżej maratonów ultra, ale później za tydzień czy za 2 tygodnie znowu robimy to samo i to jest jak medytacja, jak dlaczego zawodnicy jakby startują, teraz odbiegam od tematu, dlaczego jakby zawodnicy startują ultra, no bo im dłuższy dystans, tym bardziej jesteśmy w tej strefie medytacji i po to się też jakby, to jest też jakby motywacja do treningów, dyscyplina do treningów, żeby Przez te kilka godzin być po prostu w tej medytacji, tak? I to też jakby pcha nas do przodu tych zawodników, maratończyków i ultra, żeby to, no bo to najbardziej nam jakby czyści głowę, ale to odcinek jakby nie jest o tym. Co ja chciałem więcej dodać? Nic. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że nie było tak smętnie, jak sądzę. Na razie i pamiętajcie, nawet Holandia nie jest tak płaska, żeby mieć wymówkę, żeby nie uprawiać kolarstwa górskiego. Hej!